Namaste, umiłowani. Dzisiaj poruszę temat Cestui Que Vie Act. Jak powstał, co to takiego, jaki ma to wpływ na nas, na nasze życie oraz kilka potwierdzających i mówiących o tym z prawa kanonicznego kanonów. Ale to na koniec. W tym miejscu chciałbym podziękować wszystkim tym, którzy wspierają mój kanał. Wyrazy wdzięczności. Pozwala mi to na rozwijanie, przygotowywanie nowych tematów. Dziękuję, dziękuję, dziękuję. Wdzięczny, wdzięczny, wdzięczny. No ale przejdźmy w takim razie do tematu. Cestui Que Vie Act. Jak powstał i co to takiego? Jaki ma to wpływ na nas i na nasze życie? Zrozumienie prawa aktu drogi prowadzącej do Que Vie 1666 jest to w rzeczywistości istniejący i składający się z trzech aktów trustów. Droga, akt, prawo. Istnienie życia. Droga Que Vie, Londyn, 1666 rok. Podczas suszy spowodowanej brakiem opadów i wielkich pożarów w Londynie we wrześniu 1666 roku parlament tamtejszy uchwalił ustawę za zamkniętymi drzwiami, zwaną Drogą Que Vie Act 1666. Omawiana ustawa miała na celu podporządkowanie, czyli przejęcie praw wierzyciela poprzez spłatę roszczenia. Praw wszelkich mężczyzn i kobiet. Co to oznacza? Oznacza to, że wszyscy mężczyźni i kobiety zostali uznani za zmarłych, zagubionych na morzu. Gdyż wówczas, tak samo jak i dzisiaj, działało wszystko w prawie morskim, w prawie morza i dlatego właśnie zagubieni na morzu.
Państwo, w tym wypadku czytaj Londyn, zabrało przysłowiowo wszystkich do aresztu, a ich majątek pod swoją opiekę. Od tego momentu państwo stało się trustem, czyli powiernikiem, posiadaczem wszystkich tytułów dla ludzi i mienia. Dopóki żyjąca osoba nie powróciła do domu. Po powrocie mogła uzyskać te tytuły z powrotem, jak również ubiegać się o odszkodowanie. Jeśli w dowolnym miejscu nazwy używane są wielkie litery, zawsze oznacza to osobę prawną, fikcję, firmę lub korporację, bez wyjątku. Na przykład Jan Kowalski lub Kowalski Jan, pisane w ten sposób, oznacza jedno. Cestui Que Trust, wymawiać CTK, powszechny termin używany w Nowej Zelandii i Australii. Strawman, powszechny termin w Stanach Zjednoczonych lub Kanadzie. A jak się to nazywa w Polsce? W Polsce nazywa się to chochoł lub strach na wróble. No właśnie, nasuwa się zatem pytanie, czym jest chochoł? Jest to podmiot prawny, fikcja stworzona i będąca własnością rządu, który ją stworzył. To tak jakbyś posiadał akcję na giełdzie. Możesz ją posiadać, ale nadal fikcja prawna jest częścią tych akcji. Z pewnego punktu widzenia jesteśmy uważani za fikcję, koncepcję lub jakąś ideę wyrażoną jako nazwa, jako symbol. Ta osoba prawna nie jest tego świadoma. Jest martwa, gdyż jest to osoba prawna. Ens legis. Jest to nazwa, słowo napisane po prostu na zwykłej kartce papieru. Od stworzenia tego aktu pochodzącego z 1666 roku Londyn stał się, można to nazwać, niezależnym państwem, miastem. Mamy jeszcze dwa takie niezależne miasta państwa, jest to Watykan i Washington DC. Korona, czyli Londyn w tym wypadku, jest niezarejestrowanym stowarzyszeniem. A dlaczego niezarejestrowany? Bo jest to prywatny, niepubliczny twór. Templa Bar znajduje się w Londynie i każdy prawnik wezwany do baru przysięga wierność barowi świątynnemu. Nikt nie może zostać zaproszony bez złożenia przysięgi lojalności.
Naszym jedynym wyjściem jest odzyskanie naszej zmarłej istoty, czyli tego słomianego chochoła, którą stworzyła korona, czy inne rządy i tak dalej, tak? To zostało stworzone. Musimy zostać komornikiem, a następnie wycofać wezwane quo Guardiana, umorzyć nasze długi, a następnie zwolnić nas z prawa morza, które trzyma nas w areszcie. Kiedy Londyn spłonął, prawa mężczyzn i kobiet zostały zastąpione. Ustawa o odpowiedzialności prawnej została uchwalona. Akt prawny Cestui Que Vie 1666 oznaczał, że wszyscy mężczyźni i kobiety z Wielkiej Brytanii zostali uznani za martwych i zaginionych na morzu. Państwo wzięło wszystkich i ich majątek pod opiekę. Państwo przejmuje kontrolę, dopóki żyjący mężczyzna lub kobieta nie powróci i nie zażąda swoich tytułów z powrotem, udowadniając, że żyje. I może też zgłaszać wtedy roszczenia odszkodowawcze. Tylko warunek jest, że żyje. Z tego też powodu zawsze potrzebujesz reprezentanta. Gdy jesteś zaangażowany w jakąkolwiek sprawę prawną, potrzebujesz reprezentanta. A dlaczego potrzebujesz reprezentanta? Ponieważ jesteś martwy, nie żyjesz, zaginąłeś na morzu. Fikcja prawna to konstrukcja na papierze, nieruchomość pod opieką. Kiedy dostajesz nakaz zapłaty lub wezwanie z sądu, zawsze jest to pisane wielkimi literami, podobnie jak na nagrobkach na cmentarzu. Wielkie litery oznaczają zawsze jedno – śmierć. Są one zapisywane do martwego podmiotu prawnego. Fikcja prawna powstała zawsze wtedy, gdy ktoś poinformował rząd, że w mieście jest nowy statek. W porcie jest nowy statek. Nowy statek stworzony w oparciu o twoje narodzenie, o twoje urodzenie. Zgłoszenia urodzenia są nam wydawane poprzez lekarza. Tak jak statki otrzymują zadokowane certyfikaty w doku, tak też ty podczas swoich urodzin dostałeś certyfikat zadokowania statku w porcie, w doku. O co w tym wszystkim chodzi? Chodzi o to przede wszystkim, że z tego są korzyści. To jest po prostu biznes. Pochodzimy z wód naszych matek. Twoja matka ma kanał rodny, jak kanał prowadzący do doku, którym przemieszcza się statek. Statek porusza się po morzu zgodnie z jego prądem morskim. W taki sam sposób, w jakim my możemy operować walutą.
Wszystkie te informacje odnoszą się do tego, w jaki sposób społeczeństwo jest nadal prawnie związane ustawą o admiralicji morskiej. Dzięki temu starożytnemu konstruktowi prawnemu możemy być łatwo kontrolowani i oszukiwani. Odkrycie swojej fikcji prawnej pomoże ci się odblokować. W przeciwnym razie jesteś tylko pustym statkiem pływającym bez celu po morzu. Rodzice są oszukiwani. Oszukiwani po to, żeby zarejestrować narodziny swoich dzieci. Około 1837 roku w Wielkiej Brytanii ustanowiono ustawę o narodzinach, śmierci i małżeństwie oraz ustanowiono stanowisko sekretarza generalnego. Kim był ten sekretarz generalny? Jakie było jego zadanie? Proste. Jego zadanie było zbieranie i dokumentowanie wszystkich danych z kościołów, które prowadziły akta urodzenia. Chodziło o akta urodzenia. Więc maksyma brzmi: zarejestruj się, bądź zależny od królowej lub korony. Czyli bądź zależny od rządu. Wszyscy ludzie są w areszcie. W areszcie korony. Pozwala to ludziom działać w handlu i otrzymywać świadczenia zapewniane przez państwo. Oczywiście w cudzysłowie zapewniane, bo to są tylko przywileje. Uprzywilejowani dostają i korzystają z tego. Musimy zrozumieć, kim jesteśmy jako mężczyzna i kobieta. I jak możemy zgłaszać się do systemu. City of London jest to centrum rynkowe, handlowe, w którym są zrzeszone wszystkie pracujące firmy handlowe, bankowe itd., itd. Jest to po prostu system finansjery. Następnie jest ustawa handlowa. Opiera się ona o ustawę o morzu. Spójrz na symbole w sądach miejskich, które odnoszą się przede wszystkim do marynarki wojennej. Więc tam, gdzie masz interes i pieniądze, masz również sprawiedliwość i krzywdę. Zanim zrozumiesz sądownictwo, musisz zrozumieć bankructwo. Czym jest bankructwo? Przyjęliśmy prośbę o przyjęcie. Wezwania, ale tylko zmarli mogą zostać wezwani. Istnieje obowiązek przyjęcia wszelkiej powstałej odpowiedzialności. Dlatego pracujemy w marynarce wojennej. Proces niewinności lub jakikolwiek proces podlega sądownictwu. Chochoł, czyli fikcja prawna, jest zawsze winna. Prawnicy i adwokaci żywią się powstawaniem kontrowersji. Tworząc kontrowersje, stajesz się odpowiedzialny za tą sprawę. Szacunek i brak szacunku. Aby zachować szacunek, musisz zaakceptować działanie i rozliczyć je.
Coś w rodzaju uiszczenia opłaty. Następnie dodajesz warunki, to jest akceptację warunkową na podstawie dowodu uprawnienia i straty. To przywraca ich obowiązki. Fikcja prawna jest zawsze winna, zawsze ponosi winę. Prawdziwy, żywy mężczyzna lub kobieta mogą pojawić się tylko w Sądzie Najwyższym. Gry rozgrywane są na kortach, czyli odbijanie piłeczki jak na korcie, tak? Tenis ziemny na przykład. Dlatego sądy na przykład w języku angielskim nazywane są court. Od kortu. To jest gra aktorska. Wszyscy są aktorami w tej grze. Musi być traktowana jak gra i tylko komercyjnie. A dramaty sądowe to jest tylko i wyłącznie dezinformacja. Pracujemy publicznie w upadłości i uzyskujemy korzyści. Zrozumienie i korzystanie z tych narzędzi wymaga dużo czasu, wysiłku, a przede wszystkim nauki. Musisz być gotowy do przejścia przez cały ten proces, uzyskać odpowiednie narzędzia z całego zestawu narzędzi we właściwym czasie. Ludzie muszą się nauczyć, że działać jako stworzenie Boga, a nie jako stworzenie człowieka. A teraz zacytuję kilka wyciągniętych kanonów z prawa kanonicznego, bo tłumienie i korupcja praw poprzez ustawę drogi Quevy właśnie w tym kanonie, w tych prawach się opiera. I tak cytuję, kanon 2036, czyli 2036. Quevy Trust, znany również później jako Fidecommissary Trust, a później ponownie jako Foreign Situs Trust, znany również jako forma Secret Trust, jest fikcyjną koncepcją, która jest tymczasowym trustem testamentowym, który został po raz pierwszy utworzony za króla Anglii Henryka VIII na mocy Quevy Road Act z 1540 roku i zaktualizowany przez Karola II poprzez Travel Quevy Act z 1666 roku, w którym majątek może zostać zaogniony na rzecz jednej lub więcej osób, co do których istnieje domniemanie, że zostały utracone lub porzucone na morzu i w związku z tym domniemywa się, że są martwe po 7 latach. Inne założenia, na podstawie których taki trust może powstać, zostały dodane w późniejszych ustawach, aby uwzględnić bankructwa, mniejszości, niekompetentne, hipotetyczne i prywatne firmy. No właśnie, po 7 latach, jak się nie pojawisz, nie wrócisz, nie zameldujesz, zostajesz uznany jako martwy. Czy ktoś z rodziców, czy ktoś z was Gdy urodziło mu się dziecko i kończyło 7 lat, był w sądzie, w jakimkolwiek sądzie i uzyskał papier, że to siedmioletnie dziecko nie jest zaginione na morzu, nie jest martwe? Nikt, bo nikt nam o tym nie powiedział. Ale wróćmy dalej. Kanon 2036, 37. Pierwotnym celem i funkcją Que Vi Trust było stworzenie tymczasowej własności na rzecz innej osoby, ponieważ niektóre wydarzenia, stany rzeczy uniemożliwiały im ubieganie się o swój status żywego, kompetentnego i obecnego przed właściwym organem. W związku z tym wszelkie roszczenia, historia, statuty lub argumenty, które różnią się pod względem pochodzenia i funkcji Que Vi Trust, zgodnie z tymi kanonami są fałszywe i automatycznie nieważne. Que Vi Trust może istnieć tylko przez 70 lat, co jest tradycyjnie akceptowalnym okresem życia, średniego życia oczekiwanych aktywów, czyli człowieka. Kanon 2039. Ponieważ wszystkie trusty Que Vi są tworzone na podstawie jednego lub więcej założeń opartych na ich pierwotnym celu i funkcji, takie zaufanie i nie może zostać utworzone, chyba że zostanie udowodnione, że żadne z tych założeń nie istnieje. Kanon 2042. W 1534 roku, przed dniem 1 stycznia 1993 roku, Komisja złoży Radzie Europejskiej sprawozdanie w sprawie stosowania niniejszego rozporządzenia Que Vi 1540 Henryk VIII ogłosił pierwszą własność typu Road Que Vi z prawem dominacji, które stworzyło własność koronną. W 1604 roku, 70 lat później, brytyjski Jakub I zmodyfikował swoje aktywa jako Związek Koron do XVIII wieku. Korona była postrzegana jako społeczeństwo, jednak na początku XIX wieku, około 1814 roku, po bankructwie firmy, stała się ona całkowicie prywatną firmą o nazwie Crown Corporation, kontrolowaną przez rodziny europejskich prywatnych bankierów. Kanon 2043. Od 1581 roku istnieje druga seria Traveli Que Vi Property dotycząca własności osób i praw, które przeniosły się do Stanów Zjednoczonych w celach administracyjnych. W tym w 1651 roku Ireland Settlement Act 1651-52 wprowadziła pojęcie osiedli wrogów państwa i ograniczeń w przemieszczaniu się w stanach nadzwyczajnych. I w 1861 roku ustawa o siłach specjalnych z 1861 roku i w 1931 roku ustawa o nadzwyczajnych wydarzeniach i konstrukcjach 1931-32 i w 2001 Patriot Act 2001.
Kanon 2044. Od 1591 roku istnieje trzecia seria nieruchomości Travelli Qui Vi, która odnosi się do własności duszy i praw religijnych, które przeniosły się do Stanów Zjednoczonych w celach administracyjnych, w tym w 1661 roku ustawa o osadnictwie, w 1871 roku ustawa Dystryktu Kolumbii DC i w 1941 roku ustawa o wynajmie. Kanon 2045. Od 1815 roku po bankructwie Rothschildów, Korony i Banku Anglii po raz pierwszy Quevy Trust of Great Britain stały się aktywami zlokalizowanymi w prywatnych bankach i stały się prawdziwie prywatnymi trustami lub Fideicommissory Trust, zarządzanymi przez komisarzy, opiekunów. Od 1835 roku i ustawy o testamentach te prywatne trusty są również uważane za tajne trusty, które ujawnienie jest niepożądane. Kanon 2046. Od 1917-18 roku ustawa o zasiadaniu i ustawa o handlu wrogami w Stanach Zjednoczonych i Zjednoczonym Królestwie stały się w rzeczywistości wrogami państwa i obcokrajowców, co z drugiej strony przekształciło prywatne tajne trusty Fideicommissory w Foreign Situs, czyli Private International Trust. Kanon 2047. W 1931 roku kult rzymski, znany również jako Watykan, utworzył Bank Rothschildów, utworzył Bank Rozrachunków Międzynarodowych, aby kontrolować domniemane aktywa powiązanych prywatnych banków centralnych na całym świecie. Po celowym bankructwie większości krajów prywatne banki centralne zostały zainstalowane jako administratorzy, a od 1933 roku wdrożono globalny system QEV Foreign Institute Trust. Kanon 2048. Od 1933 roku, kiedy dziecko rodzi się w państwie własności, zgodnie z niższym prawem rzymskim, utworzono trzy Quevi Trusty oparte na pewnych założeniach, które celem jest w szczególności odmówienie dziecku na zawsze jakichkolwiek praw do nieruchomości, wszelkich praw jako wolnej osoby i wszelkich praw do bycia mężczyzną lub kobietą, bardziej niż stworzeniem lub zwierzęciem, poprzez domaganie się i posiadanie ich duszy oraz ducha. Kanon 2050. Od 1933 roku, kiedy dziecko się rodzi, wiodący komornicy lub powiernicy wyższego majątku świadomie i dobrowolnie deklarują, że dziecko jest własnością bydła. Kontrakt niewolniczy dziecka jest następnie tworzony przez uhonorowanie starożytnej tradycji posiadania odcisku atramentu z nóg dziecka w żywym akcie urodzenia lub kropli jego krwi, a także oszukiwania rodziców, aby odpisać dziecko z oszukańczym zaznaczeniem prawnym w akcie urodzenia.
Ten żywy akt urodzenia jako weksel jest przekształcany w obligację niewolniczą, sprzedawany prywatnemu rezerwowanemu bankowi aktywów, a następnie przekazany do drugiego i oddzielnego trustu Travel Quay dla każdego dziecka należącego do banku. Gdy rachunek osiągnie dojrzałość, a bank nie jest w stanie przejąć dziecka niewolnika, zastaw morski jest legalnie wydawany w celu uratowania utraconej własności, a sam w sobie jest monetyzowany jako waluta emitowana w serii przeciwko Que Vie Trust. Kanon 2052. Trzy trusty Que Vie Trust są szczególnym zaprzeczeniem praw do nieruchomości, majątku osobistego i własności kościelnej dla większości mężczyzn i kobiet, dokładnie odpowiadających trzem formom praw dostępnym dla Izby Sądowej i izb adwokackich. Pierwszą formą prawa jest korporacyjne prawo handlowe, które obowiązuje z dniem 1 stycznia 2007 roku, The Qui V Trust. Drugą formą prawa jest prawo morskie, a ustawa powiernicza obowiązuje, ponieważ jest drugą nowelizacją The Qui Trust. Trzecia forma prawa jest talmudycznym i rzymskim prawem kultu, jest skuteczne z powodu trzeciego chrztu, chrztu Road Quo V Trust. 2053 kanon. Akt urodzenia wydany zgodnie z prawem rzymskim reprezentuje współczesny odpowiednik świadectwa kolonializacji z listem z XVII wieku i określa jako posiadacza jego biednego i skutecznego rzymskiego niewolnika. Akt urodzenia nie ma bezpośredniego związku z prywatnymi, tajnymi trustami kontrolowanymi przez prywatną sieć bankową, ani nie może być wykorzystywany do nakłaniania administracji państwowych lub narodowych do ujawnienia istnienia takich tajnych trustów. Kanon 2054. Ponieważ Quivi Trust są tworzone jako prywatne tajne trusty na podstawie szeregu założeń, w tym ciągłego bankructwa niektórych aktywów narodowych, pozostają one własnością prywatnych banków kultu rzymskiego i dlatego nie mogą być bezpośrednio zgłaszane ani wykorzystywane. Kanon 2055. Chociaż prywatne tajne fundusze prywatnych banków centralnych nie mogą być bezpośrednio zidentyfikowane, nadal są one tworzone zgodnie z pewnymi założeniami prawa, w tym roszczenia własności imienia, ciała, umysłu i duszy niemowląt, mężczyzn i kobiet. Każdy mężczyzna i każda kobieta mają absolutne prawo do odrzucenia takich fałszywych założeń, jako posiadacz własnego tytułu. Kanon 2056. Biorąc pod uwagę, że prywatne tajne trusty prywatnych banków centralnych są tworzone na podstawie fałszywych założeń, kiedy mężczyzna lub kobieta wyjaśnia swój żywy akt urodzenia i prosi o jego imię, ciało, umysł i duszę, każde takie zaufanie oparte na fałszywych domniemaniach przestaje mieć jakąkolwiek własność.
I kanon 2057. Każdy administrator lub komornik, który odmawia natychmiastowego rozwiązania Travel Que Vie Trust po ustaleniu przez osobę jej statusu i kompetencji, popełnia oszustwo i podstawowe naruszenie swoich obowiązków powierniczych, wymagając natychmiastowego usunięcia i ukarania. Jak widzicie, ostatnie trzy treści kanonu, prawa kanonu, czyli kanon 2054, 2055, 2056, 2057, ostatnie cztery, przepraszam, mówią o tym dokładnie, że jeżeli ktoś ustali, że żyje i ubiegać się będzie o to, taki trust musi być zakończony, unieważniony i zwrócony prawowitemu właścicielowi, beneficjentowi, czyli tobie. To by było wszystko. Mam nadzieję, że materiał był interesujący. Zapraszam na kolejne odsłony. Też będą ciekawe tematy. Namaste, umiłowani. Miłego dnia.
Nadchodzi już inny świat.